A tak się prezentuje burger jalapeno. Mamy tutaj w środku grillowaną wołowinę, American chive, sos jogurtowo-czosnkowy, sałata pomidor, pikle, cebula no i oraz papryczka jalapeno. Dosyć ciekawie.
U mnie jest szarpana dziczyzna, ale widać, że mięsko porozrywane, ładnie wygląda.
Szarpana dziczy. Ser koryciński tam masz.
Tak, troszeczkę przesmalony z góry.
Sos pieprzowy, rukola i pikle.
Ale no to ciekawie. Nie no, powiem, że wygląda fajnie. Zobaczymy.
Bułka.
Dobra, ale czuć u mnie tym przypalonym kawałkiem bułki. Nie to, że jakiś to problem, ale zapach czuć.
No niby. Ty, no bułka taka jest, nie jest taka, wiesz, zgrillowana jakby fajna, nie? Taka miękka bardziej. Na razie
Nie wiem, no, autentycznie to spalenizna mi tak kurde strasznie w nos daje na początek. Ale zobaczmy.
czuć taką spaleniznę, nie?
No, ale nie, spójrz na mnie, no bułka jest przypalona z góry, to dlatego. Ja może sobie to oderwę, bo to będzie mi psuło cały odbiór hamburgera, bo jednak efekt zapachowy jest bardzo ważny. No dobra.
Po prostu się przypiekło troszeczkę.
No troszeczkę się przypiekło, to nie z dołu troszeczkę też, ale nie aż tak.
Zdarza się. Ale chcę się dostać do tego mięska właśnie.
Dobra.
Wołowinka lekko może trochę taka twarda, średnio wysmażona. Nie jest przede wszystkim ciepła, jest chłodna.
Tak, znaczy u mnie ta szarpana dziczyzna, nie wiem, nie potrafię ocenić, tak powiem Ci, że jest ciekawe, inne, ale jeszcze nie wiem, czy mi to smakuje jakoś szczególnie, ale chyba jednak wołowina wygrywa. Człowiek chciał tego spróbować, spoko, bo nie jest niesmaczna na pewno, ale czy bym wybrał to zamiast zwykłej wołowiny?
No.
Chyba jednak nie.
Nie no, pikle dobre. Bułka taka strasznie dziwna, taka ona się tutaj, o widzicie, się rozwala strasznie.
Mhm.
Jakby po prostu, nie wiem, nie była świeża, czy trochę dłużej leżała. No przede wszystkim jest inna niż ta, co była w tym Belwisie.
No mój to zdecydowanie jest inny, tak, bo zupełnie co innego w środku mamy.
Nie no, twój to na pewno, to ja wiem, no. Ale tej papryczki jeszcze na przykład pikantnej to w ogóle nie wyczuwam.
Powiem Ci, że jestem trochę zawiedziony tym hamburgerem.
Czemu?
Trochę przypalony, no i te mięso... Tak, dziękujemy. To...
Mało pikantne.
<laughs>
A ile ten Carolina Reaper ma?
A może miliony, bo to już chyba w milionach to no chyba tak.
400 tysięcy. To się w milionach chyba już potem liczy, tak.
<laughs> Nie, to tylko my innym razem będziemy się zastanawiać.
Nie, może nie, może dzisiaj, nie, może innym razem challenge zrobimy z tym.
Tak.
Dobrze. Na razie patrzymy, to jest...
Tak. No obsługa miła, fajna.
Nie, no lokal fajny, obsługa jest okej, nie ma tam problemu. No ja mam już taki problem, bo mi się ta bułka od spodu rozwala.
Lokal ładny.
No taka bułka po prostu. A składniki są super.
Dalej wszedłem, zaczął mi smakować. Jest tutaj coś, co podbiło trochę ten smak. Bo nie potrafię jeszcze powiedzieć co.
Przełamało, przełamało.
Co tam w środku było jeszcze, bo ja
Ser koryciński, pieprz, rukola.
To może ten ser. Bo właśnie, bo to wiesz, te pierwsze gryzy jak wziąłem, to tak powiem, że nie byłem zachwycony, ale teraz to w środku troszeczkę bardziej już mi podeszło.
Nie, ogólnie w smaku to jest okej, jak najbardziej. Już delikatnie wyczuwam, delikatnie, <laughs> że coś tam mnie po języku drapie.
Ten ser zrobił robotę, miałeś rację. Teraz już wyczuwam, że wiesz, że...
No bo ser koryciński jak najbardziej pasuje do dziczyzny.
Mhm. Ale mimo wszystko ta bułka, to przypalenie strasznie mi to psuje, no niestety. No. To czuć, jak ktoś się cokolwiek przypalił, to wystarczy lekko. No i od spodu niestety u mnie też ten burger jest przypalony. Tak samo.
Mhm.
Było z góry, to co zerwałem, no od spodu też jest przypalony.
No i niestety to się czuje. Ta dziczyzna połączona z serem zaczęła mi bardzo wchodzić.
I taką ja pamiętam właśnie. Na pizzę ona troszeczkę inaczej smakuje, ale w burgerze była dobra, nie?
Ja mówię, sama dziczyzna mi na początku w ogóle nie podeszła. Znaczy nie w ogóle nie podeszła. No dziczyzna była dziczyzna, no nie? Można było zjeść, ale uważałem, że to był zły wybór. Ale dopiero jak ten ser wszedł, no to zaczęło mi to bardziej podchodzić.
Największym problemem, strasznie to się rozwala.
Tak, bułka jest miękka, taka rozwalająca się, z tych rozwalających się. Dobrze, że mamy talerzyk, że można nad nim zjeść, bo gdybyśmy jedli w samochodzie czy gdzieś w innym miejscu, no to byłby problem.
Mamy kawałek tej jalapeno. I powiem Ci, że te, co kupuję w słoikach z Lidla, dużo są lepsze.
Mhm.
No nie no.
Muszę przyznać, że przekonałeś mnie, mimo że nie jem tych ostrych rzeczy, to chyba zagościło mnie te papryczki na stałe.
No są dobre.
Powiem Ci, że gdyby nie ta bułka, to bym chyba mógłby z czystym sercem polecić tego burgera, tak? A przez tą bułkę chyba jednak to, że ona jest przypalona, że się rozwala, być może tak trafiliśmy, tak wyjątkowo, ale no nie jestem zachwycony z bułką. Sam środek, to mięso mnie przekonało, ale dopiero połączenie z serem, jak do sera dotarłem, ale ta bułka psuje mi cały odbiór. No zresztą u Ciebie też się rozpada ta bułeczka, tylko Ty jedynie miałeś szczęście, że u Ciebie nie ma przypalone.
Niestety, no taka już jest ta bułka, ale w smaku ona jest w miarę jeszcze jest okej, nie? Ale no największym jest problemem to, że ona się strasznie się rozpada.
Mhm.
Środek, no mówię, jest bardzo dobry. Mięso jest fajnie wysmażone, nie ma z nim takiego problemu.
No mówię, mnie bardzo przekonało to połączenie. W sumie nigdy bym nie pomyślał, że ser króliczyński będzie smakował mi w burgerze.
Zawsze trzeba próbować, zawsze z innymi różnymi dodatkami niż taki, wiesz, standardowy, klasyczny.
Mhm.
No bo co innego jest.
Cały czas próbuję to zrobić poza tym, jak poszliśmy do Hermesa, no bo tam chcieliśmy taki standardowy posiłek zjeść, żeby mieć takie odniesienie, gdzie jakbyśmy poszli gdzie indziej do baru mlecznego, to myślę, że właśnie kotlet będzie takim świetnym odniesieniem do tego. Czy kotlet, ewentualnie jakieś pierogi, coś takiego, co można zjeść prawie wszędzie. A jak chodzimy do jakichś takich miejsc tego typu, no to ja staram się zawsze wybrać coś, czego nie jadłem. Niestety czasami trafiam <laughs> przez to fatalnie, a czasami świetnie. Tą pizzę jak wybraliśmy, to wybrałem świetną moim zdaniem.
Nie, ogólnie ta pizzeria to była naprawdę ekskluzywna.
Mm. Ja przypuszczam, że jak byśmy nie wybrali, to byłoby dobre, ale tamta była pyszna.
No słuchajcie, burger jak burger, ale kozel bezalkoholowy, naprawdę świetne piwo. Jak ona bezalkoholowe, jest rewelacyjne. Przynajmniej czuć, że pijesz piwo. No niestety, ktoś jak jedzie, to <laughs> niestety musi. Powiem Ci tak szczerze, powiem Ci naprawdę, nie najadłem się tym burgerem.
Mm.
Ledwo co go poczułem.
Trzeba było brać zestaw. <laughs>
<laughs> Spodziewałem się, że będzie troszeczkę bardziej pikantny. No taki średnio.
Była jedna papryczka.
Albo za mało, nie?
No.
<laughs> Tych papryczek było po prostu. Cena burgera takiego, czy nie wróć, cena z szarpaną.
Szarpano chyba 33 zł, a twój był 31, ale sprawdź.
35 chyba. Za burgera z szarpaną dziczyzną zapłacicie tutaj 33 zł, a jalapeno jedyne 31. W sumie takie normalne ceny typowe burgerowe. Obsługa na 5, lokal bardzo ładny, środek burgera naprawdę dobry. Bułka trochę nieciekawa. A piwo najlepsze.
Dokładnie.
<laughs> Jak piwko smakuje?
Dobre piwko. No, powiem, że najbardziej to bułka zepsuła mi tego burgera. Same mięsko było smaczne, ale najfajniej wchodziło, jak serek do niego doszedł. Fajne połączenie. Ogólnie polecam połączenie, abyście mieli więcej szczęścia niż ja i żebyście nie mieli po prostu przepalonej bułeczki, to będzie super. No i niestety trzeba bardzo uważać, bo się rozwala ta bułka.
Że taka miała być.
Być może, <laughs> ale jak nie będziecie uważać, to skończycie z całym daniem na sobie. Na wynos bym się bał tego wziąć. Nie w tej bułce. Znaczy, no z drugiej strony papierek dostaniesz wtedy, ale...
Wtedy z papierkiem trzeba.
Tak. <laughs> Ale ogólnie smaczne jedzenie ciekawe. Przede wszystkim te połączenie sera z tą szarpaną wołowinką było całkiem ciekawe. Podobało mi się. Na pewno nie żałuję, że tu przyszedłem. Ładnie, w sumie smacznie. Mogło być lepiej, <laughs> ale to mówię, to wszystko przez tą bułkę, tak? Tą bułką się zawiodłem, ale ogólnie polecam.
Co ja mam powiedzieć? Nie najadłem się, to jest raz. Jedyne się to, co dobrze napiję. Środek ok. Nie, no burger tak jest ok. Jedziemy dalej coś zjeść, bo
No ja to już jestem raczej pełny.